Gra KOLEJKA marki TREFL. To przeznaczona dla dwóch do pięciu graczy gra planszowa w klimacie P R L-u dla grupy wiekowej dwanaście plus i zdecydowanie będzie świetnym prezentem nie tylko dla nastolatków, ale przede wszystkim dla trochę starszych graczy. Celem gry KOLEJKA jest zrealizowanie swojej listy zakupów. Przed rozpoczęciem gry każdy bierze po jednej karcie kolejności wykonywanych w ciągu dnia oraz karty kolejki. Losowo wybieramy również jedną listę zakupów, każdy gracz będzie miał inną. Tutaj mamy przygotowaną już przestrzeń dla trzech graczy. Mamy samochody z dostawami, mamy bazarek wymiany oraz mamy sklepy, do których tworzymy kolejki. Po kolei, zaczynając od pierwszego gracza, dokładamy nasz pionek do którego sklepu chcemy, tak aby oczywiście zrealizować listę zakupów. Następnie na środku odkrywamy z potasowanego stosu trzy karty dostaw i widzimy, ile kart przedmiotów musimy dostarczyć do którego sklepu. Wylosowały się trzy karty w sklepie spożywczym, dwie w sklepie R T V A G D oraz dwie w odzieżowym. I na odpowiednie miejsca kładziemy karty, tak aby było widać ich nazwy, ale tylko w tych sklepach, do którego dostawa jest na dzisiaj przewidziana. Każdy gracz w swojej turze zagrywa jedną kartę. Bierzemy trzy wierzchnie karty z naszego stosu kart kolejki, trzymamy je w ręce i każdy po kolei będzie kartę zagrywać. Każda karta to coś innego i tak ja mam tutaj na przykład dołóż jeden towar więcej do sklepu, w którym przed chwilą była dostawa. Albo połóż na wybranym sklepie kartę remanent. Sklep nie będzie sprzedawał towaru w tej turze, lub też złap wybraną kolejkę w dwa palce i ustaw tył naprzód tak, żeby ostatni pionek był pierwszym. Generalnie w grze trzyosobowej powinniśmy odkrywać tylko dwie karty dostaw. Zamknę sklep R T V A G D, ponieważ ja nie potrzebuję nic z tego sklepu. Tam przed chwilą była dostawa, były tam dwa przedmioty. Jeden z nich mój przeciwnik czerwony będzie mógł zdobyć, więc mu to zablokuję. Gracz czerwony trzyma w ręku następujące karty kolejki. Przesuń swój pionek o jedno miejsce do przodu, jest to karta Pan tu nie stał. Karta Matka z dzieckiem na ręku, przesuń swój pionek na początek kolejki oraz jeżeli jesteś pierwszy w kolejce, zabierz natychmiast towar do domu. I gracz czerwony zagra kartę i zabiera, jest pierwszy w kolejce do sklepu spożywczego, więc zabiera kartę do siebie. Czerwony zakupił, właściwie to wziął spod lady towar, więc usuwa się z kolejki. Czarne pionki są to pionki spekulantów. Jeżeli towar kupi spekulant, załóżmy, że nie było tutaj karty, Czerwony zabiera jeden z towarów ze sklepu R T V A G D, idzie z nim do domu i teraz mamy w kolejce czarnego spekulanta, zabiera ten towar, odkłada go na bazarek i trafia na koniec kolejki z powrotem, jeżeli taka kolejka by tutaj jeszcze była. Aby wymienić towar na bazarku, musimy ustawić się w kolejce przed bazarkiem. Towar, na którym stoi przekupka, widzicie ją tam na tym pierwszym spożywczym produkcie, wymieniamy w proporcjach jeden do jeden, czyli jedną kartę przyniesioną z domu wymieniamy na jeden produkt właśnie tutaj z tego pola. Pozostałe produkty na bazarku wymieniamy dwa przyniesione z domu za jeden dostępny na bazarku, czyli jesteśmy troszeczkę stratni. Gra ma bardzo fajne, przemyślane pudełko, w którym wszystko ma swoje miejsce. Każda karta w danym kolorze ma swoje miejsce tutaj pod planszą. Mamy planszę z ciężarówkami oraz drewniane pionki, także nic nam się tutaj nie pomiesza. Kolejka to bardzo fajna gra w klimacie rodem z P R L-u. Myślę, że nie tylko dla dzieci, ale przede wszystkim dla trochę starszych graczy, którzy w tamtych latach dorastali. Nam kolejka przyniosła bardzo dużo radości z rozgrywki. Dodatkowo pragnę zaznaczyć, że w instrukcji jest też co nieco więcej o czasach kolejki napisane, więc przeczytajcie tę broszurkę dołączoną do gry również. Zapraszam Was oczywiście na blog, w opisie do filmu jest link i koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, aby być zawsze na bieżąco ze wszystkimi filmami.